Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, dzisiaj szybki taki obiad, bo nie ma czasu, ten czas to jest jakiś niesamowity. I postanowiłam, że zrobię dla Was spaghetti z czosnkiem, oliwą i pomidorkami koktajlowymi. Ten przepis jest na TM7, ale też jest na inne Thermomix, na inne modele, także się nie martwcie, możecie spokojnie robić. Więc zaczynamy. Do naczynia miksującego już sobie, dobra, nie muszę tarować, wrzucamy sobie ser parmezan. Będzie 60 gramów sera parmezanu pokrojonego na kostki. Ciekawe ile tu mam, bo tak szczerze to nawet nie wiem. 85, może być. Wiecie, że u mnie to takie jest jak jest. Do tego natka pietruszki, same tylko te liście. Liści mamy dać 15 gramów, a że pietruszka jest taka dosyć lekka. Ło, to zobaczymy jak to wyjdzie. No, dopiero jest 3. Także tu pietruszki naprawdę sporo nam wejdzie. Ło, wszystko leci. Szybki obiad, nie ma czasu i widzicie, i jak na złość wszystko leci. Skończyły się wakacje, zaczął się rok szkolny, więc takie szybkie obiady będą jak najbardziej wskazane. Proszę mi tu pisać, co szykujecie sobie do pracy, czy tam dzieciaczkom do szkoły, bo jestem bardzo ciekawa. Może tym razem ja skorzystam z Waszych pomysłów. Dobra, tu mamy tak, 15 sekund, obroty 8. No i zapewne słyszycie, zmiksowało nam się. Wow, jaka zielona super pasta, to muszę Wam pokazać koniecznie. Zobaczcie, tak wygląda zielona super pasta. Znaczy pasta, no ser zmiksowany z pietruszką, to jest niesamowite. To przekładamy do innego naczynia chyba. Słuchajcie, bo ja się tak rozpędziłam. Ja do tego przepisu podchodziłam już kilka razy i zawsze coś było nie tak, bo zawsze było inny obiad w międzyczasie, a teraz postanowiłam, że to zrobię. Dobra. To mi tu zostało trochę, ale to nie szkodzi. Nie no, niesamowity. Kolor jest niesamowity. Widzicie, pietruszka to jest jednak to warzywo, które robi swoje. Zobaczcie, tak jest fajnie. Dobra, lecimy dalej. Dalej. Teraz przełożyć to już przełożyłam. I teraz damy 3 ząbki czosnku, tylko że ja mam dosyć duże, więc wrzucę dwa ząbki czosnku i do tego oliwa z oliwek. I zostało mi tylko tyle, więc ja zużyję sobie to, co mam, bo okazało się, że się zużyła. No ale dobrze, no. Niech się zużywa, to znaczy, że w domu się gotuje. Dobra. Dobrze, że mam schowane w tym spryskiwaczu swoim. No i dobrze, i lecimy dalej. To musimy znowu zmiksować. Znowu 3 sekundy, obroty 8. To będzie naprawdę mega szybko, bo to tylko 3 sekundy.
O. No i dobra, gotowe. Lecimy dalej. Teraz to zgarniamy kopystką. Pomieszało się to jeszcze z tym zielonym serem, więc w ogóle jest wszystko dzisiaj na zielono. Piątek będzie na zielono. Dobra. A po co ja to zakładam? I teraz to dusimy 4 minuty na 120 stopni na obrotach 1. Proszę bardzo. To się dusi. Ja sobie szykuję kolejne składniki. Jeszcze na pewno będzie makaron, właśnie pomidorki koktajlowe i będzie super danie. Kochani, słuchajcie, zapach jest petarda. Normalnie się tak rozchodzi, że szok. Lecimy dalej i teraz tak, dodajemy nasze pomidorki koktajlowe. Powiem Wam, że nie, to jest niesamowite. 600 gramów pomidorków pokrojonych koktajlowych, widzicie. Pomidorków pokrojonych na połowę. A nawet się nie przygotowałam za bardzo, bo tak to by było dużo szybciej, no. Także, dobra, dodajemy te pomidorki, do tego sól i będziemy dalej sobie tam to dusić. Oszczędzę Wam tego krojenia, za chwilę wracam. Dobra, pomidorki ogarnęłam, teraz jeszcze do tego pół łyżeczki soli, tu odhaczam, odhaczam. Ło. No i teraz lecimy dalej. I to znowu dusimy 4 minuty i 30 sekund w 100 stopniach na obrotach 1. Także lecimy z tym i zobaczymy, co dalej. Dobra, zrobiła nam się taka pasta i teraz tak, to przekładamy do dużej miski. Powiem Wam, że zapach jest cudowny. Jak macie ochotę, możecie zmiksować te pomidory, żeby się lepiej jadło, bo na przykład wiem, że niektórzy z Was miksują, ale ja zostawię w takiej postaci, jak jest. Ten zapach, powiem Wam, że zapach jest niesamowity. Dobra, to odstawiamy. Teraz tak, do naczynia wlewamy 1500 gramów wody. Także jak chcecie, to sobie tu odważacie, jak nie, to jak ja to powtarzam, miarka jest w środku, więc mniej więcej do tych kreseczek sobie zaglądacie, odważacie i mamy do tego sól, bo już teraz będziemy gotować makaron. Woda się zaczyna gotować, a ja mega szybki spacer z psem, bo naprawdę czas goni, słuchajcie, czas goni jak nie wiem, wakacje się skończyły i się zaczęło, tak? Dobra, czyli tak, 1500 gramów wody, pół łyżeczki soli i lecimy. Gotujemy to 14 minut, 100 stopni, obroty 1. No to dobra, ja lecę szybki, naprawdę szybki spacer z psem, 15 minut. No i kochani, jak ta woda już nam się zagotowała, to dodajemy do tego 480 gramów spaghetti. Ile ja tu mam tak w ogóle? 400, więc troszeczkę mniej.
Bo w ogóle okazuje się, że przełączyło mi się na 6 porcji, słuchajcie, dlatego tak wyszło. Ale to nic, to sosiku będzie więcej, spaghetti mniej. Dobra, spaghetti mamy, dajemy dalej. Teraz gotowanie bez przykrycia, słuchajcie, jest taka funkcja. Gotujemy tutaj 2 minuty na 100 stopni. Właściwie to nawet noże się nie kręcą. Chodzi o to, żeby ten makaron nam się cały zanurzył. Musimy go właśnie dłonią powciskać, powciskać, bo nieraz pisaliście, że jak gotował się Wam makaron, no to wtedy no nie było równo, no bo część wystawała, część już się gotowała, więc teraz jest taki tryb gotowania właśnie bez przykrycia, żebyśmy mogli cały ten makaron i to nie dotyczy tylko spaghetti, ale wszystkich makaronów, więc tutaj zanurzamy ten makaron, on się tutaj troszeczkę zmięknie i dopiero potem będziemy go gotować tak, jak jest na opakowaniu. No i dobra, jak już mamy ten czas bez gotowania, to teraz dajemy ustawić czas według opakowania, tak, czyli ja tu miałam 9 minut, nie 90, tylko 9 w drugą stronę, 100 stopni na jedynkę, ale pamiętajcie, obroty wsteczne, jeśli ustawiacie manualnie. Dobra, no to mi się tu gotuje. Tam musicie sobie zobaczyć wskazówki i tak naprawdę już za chwilę będziemy kończyli nasz przepis, bo ten zapach to po prostu doprowadza mnie do tego, że jestem mega głodna. No i kochani, tak naprawdę lecimy dalej. Teraz tak, odcedzamy nasz makaron przez waromę. Ja tu akurat użyję sobie szóstkowej jeszcze waromy, bo tak mam pod ręką. Nie przelewam go, tylko po prostu puściłam wodę, żeby ten zlew się nie zagotował też razem z tym makaronem. Dobra, nie chce mi tu wyjść. No właśnie. Pokręćcie nożem, pokręćcie i to samo się tu wydostaje, także makaron już mamy. Dobra, trochę jest, więc ja sobie się tym pobawię za chwilę. No i dobra, jak już mamy to gotowe, przełożyć do miski, gdzie znajduje się sos. Także słuchajcie, tu odcedzamy. No właśnie, nie mam tej przy sobie czego? Podstawki do waromy. O. Słuchajcie, to wrzucamy sobie do miski. Wow, pełno miska będzie, super będzie obiad. Dobra. No i musimy to wymieszać. Gdzie to moje mieszanie? Sobie wezmę dwie łyżki, będzie wygodniej. I tak naprawdę takie coś nakładamy na talerze, posypujemy naszym, tak, posypujemy naszym parmezanem razem z natką pietruszki i będzie super. Także dajcie mi chwilę, ja już przerzucam sobie to, dobrze wymieszam, przerzucę na talerz i będziemy degustować. Słuchajcie kochani, co tu dużo mówić, tak wygląda to danie. Zobaczcie, jeszcze jest parujące. Posypałam tym parmezanem, w ogóle jestem ciekawa, jak to w ogóle smakuje, ale podejrzewam, że to jest naprawdę mega dobre, więc próba i lecę sobie dalej. Mega.
Danie naprawdę godne polecenia. Ja to bym jeszcze sobie dodała soli, ale wiecie, jakie mam na punkcie soli. Także życzę Wam miłego dnia. I co, chcecie więcej odcinków w tygodniu, czy po prostu zostajemy przy dwóch? Piszcie proszę, jak byście chcieli, ale na pewno w niedzielę będzie słodko. Buziaczki, pa pa!